W małym miasteczku Perryville we wschodniej części stanu Missouri od czerwca dwa tysiące trzeciego roku co miesiąc dzieje się coś inspirującego. Zaczęło się od rolnika o imieniu Nell. Jego matka była oddaną katoliczką, która nieustannie przypominała mu: jeśli nie masz Boga w swoim życiu, nie masz nic. Jednak Nell w wieku dorosłym oddalił się od kościoła i nie jest dzisiaj dumny z tamtych dni. Jego mama ciągle przypominała mu, że nie ma Boga w jego życiu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jego brat pokazał mu fascynujące zdjęcie, które zrobił zakonnik na parkingu. W słońcu znajdował się wizerunek cudownego medalika. Nell pomyślał, że to niesamowite. Jakieś cztery miesiące później na siedzeniu jego ciężarówki pojawił się modlitewnik. Przeglądając go pewnego dnia, modlitwy, które czytał, zaczęły przywoływać wspomnienia z czasów, gdy był młody i wierzący. Ale kiedy doszedł do Zdrowaś Maryjo, miał żywy powrót do swojej pierwszej komunii świętej. Stał się przytłoczony emocjonalnie, zdając sobie sprawę, jak daleko odszedł od swojej wiary. W tym momencie ponownie zaczął regularnie odmawiać różaniec. jedenastego sierpnia dwutysięcznego roku na zawsze pozostanie w jego pamięci. Przyjaciel Nela brał udział w rekolekcjach w innej parafii. Zaproponował, aby Nel wybrał się tam razem z nim. Zgodził się i wraz z żoną i przyjacielem pojechali na rekolekcje. Gdy rekolekcje się rozpoczęły, Nelowi zaczęły przytrafiać się dziwne rzeczy. Gdy mówca rozpoczął, Nel poczuł siłę, która popychała go do przodu, a jego emocje narastały, aż nie mógł dłużej powstrzymywać łez. Obawiał się, że będzie przeszkadzał innym osobom wokół niego. Kiedy spojrzał na mówcę, kościół wydawał się wypełniony dymem i mógł zobaczyć tylko mężczyznę, który opowiadał swoje świadectwo, oraz jego żonę. Oboje mieli aureole nad głowami, tak jak na obrazach świętych. Im więcej mówca mówił o Maryi, tym aureole stawały się jaśniejsze, aż w końcu były tak jasne jak słońce. Światło stało się pełnym obrazem za mówcą, a następnie zobaczył Maryję w tym jasnym świetle. Nie odezwała się, ale Nel powiedział. Była ubrana całkowicie na biało, zamknięta jak w słońcu, jasna jak słońce. Ale patrzenie na nią nie raniło oczu.
Nie powiedziała ani słowa, ale w tym momencie wszystko stało się dla mnie jasne. Matka Boża chce, abyśmy wiedzieli, że Bóg jest prawdziwy i kocha każdego z nas. On ma miłosierdzie dla każdego, ale my musimy prosić o Jego miłosierdzie. Musimy także żyć zgodnie z wolą Bożą. Musimy oddać się Bogu. Nie możemy siedzieć bezczynnie. Musimy zawsze prezentować się w miłosiernej, cichej łagodności wobec siebie nawzajem, a nawet wobec tych, których nawet nie znamy. Bóg chce, aby inni widzieli w nas Chrystusa. Święty Józef był posłuszny Bogu pod każdym względem. Matka Najświętsza chce, abyśmy wiedzieli, że Józef jest wzorem do naśladowania dla mężczyzn. Mężowie, kochajcie swoje żony tak, jak Jezus kocha Kościół. W takim małżeństwie Bóg kwitnie. Mężczyzna musi wnieść Kościół do domu. Honor i szacunek pomagają zachować równowagę wraz z włączeniem Boga do małżeństwa. W dwa tysiące drugim roku Nel miał okazję pojechać do Medjugorje z grupą, ale jego żona musiała zostać w domu. Po przyjeździe odczuwał wielką tęsknotę za domem i żałował, że nie mogła pojechać z nim. Nagle uspokoiło go to przesłanie. Póki tu jesteś i o cokolwiek cię poproszę, musisz dać z siebie wszystko i całego siebie innym. Około godziny dziewiętnastej, ostatniej nocy, Nel i kilka innych osób zdecydowało się na ostatnią wędrówkę, nierówną ścieżką na Górę Krzyża, zatrzymując się po drodze przy różnych stacjach drogi krzyżowej. Przy czwartej stacji, gdzie Jezus widzi swoją matkę, Nel nagle został przytłoczony silnym zapachem róż. Upadł na duże skały, jakby nieprzytomny, ale nie doznał żadnych skaleczeń, siniaków ani obrażeń. W tym momencie odczuwał intensywne pragnienie bycia z Maryją i Jezusem w niebie. Czuł się tak, jakby milion informacji zostało rozproszonych naraz. Wtedy usłyszał, jak błogosławiona dziewica Maryja mówi do niego. Masz wiele do zrobienia. Nigdy nie trać ani chwili, by służyć Bogu.
Po powrocie do Missouri w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku Nell pracował na polu, kiedy ponownie poczuł silny zapach róż i poczuł, że Maryja jest w pobliżu. Poprosiła go, aby zaczął modlić się w grocie trzynastego dnia każdego miesiąca przez następne trzynaście miesięcy. Grota, o której mówiła Maryja, znajdowała się na terenie Narodowego Sanktuarium Cudownego Medalika, właśnie w Perryville. Rezyduje tam wspólnota księży misjonarzy świętego Wincentego a Paulo. Sanktuarium zostało zbudowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku ku czci Matki Bożej od Cudownego Medalika. Nell modlił się na różańcu w grocie przez trzy miesiące. Umieścił niektóre z orędzi Matki Bożej anonimowo w lokalnej gazecie, potencjalnie dla inspiracji każdego. W czerwcu dwa tysiące czwartego roku Nell opublikował to, co działo się w grocie. W grudniu dwa tysiące czwartego roku pojawiła się telewizja Channel dwanaście, aby nakręcić reportaż o wydarzeniach w grocie. Kiedy minęło pierwsze trzynaście miesięcy, Maryja powiedziała Nellowi, że jest zadowolona z nabożeństw i modlitw odbywających się w grocie. Poprosiła go, aby nadal przychodził trzynastego dnia każdego miesiąca na czas nieokreślony. W czerwcu dwa tysiące trzynastego roku, dziesięć lat później, Nell nigdy nie opuścił żadnego miesiąca i nadal otrzymywał przesłanie od Matki Bożej przy każdej okazji. Nadal jest wierny i oddany jej prośbom. Nell opisuje Matkę Bożą jako przychodzącą do niego w wizji otoczoną chmurami i mgłą. Ma na sobie długą białą suknię ze złotymi wykończeniami i złotą szarfę. Wydaje się, że na jej sukni są gwiazdy, ale Nell mówi, że w rzeczywistości unoszą się one tuż nad jej suknią i wokół niej. Ma długie, falowane, brązowe włosy ze złotą koroną na czubku głowy. Wygląda na to, że korona jest otoczona ciemnozielonymi szmaragdami i dwunastoma małymi krzyżami na szczycie, reprezentującymi dwunastu apostołów. Na białej sukni ma niebieski płaszcz. Nell czuje się odłączony od wszystkiego i wszystkich wokół niego, kiedy ona przychodzi. Widzę tylko Maryję. Czasami są z nią święci lub aniołowie, opowiada.
Nell twierdzi, że kiedy przychodzi Maryja, widzi ją i dokładnie wie, gdzie jest, bez rozglądania się za nią. Nie wiem, jak niebo to robi, ale to właśnie widzę. Mówi, że Maryja często przechodzi przez modlący się tłum, błogosławiąc ich i słysząc ich myśli. Czasami mówi do mnie. Kobieta w tłumie zastanawia się nad jakąś kwestią. Powiedz jej, i Maryja mówi mi, co mam doradzić tej kobiecie. Najświętsza Maryja Panna powiedziała Nelowi tak. Ciemność wypełnia ziemię. Jeśli modlitwa świętej Gertrudy jest odmawiana w jedności z różańcem, tysiąc dusz zostanie uwolnionych z czyśćca za każde zdrowaś Maryjo. Niektórzy członkowie Stowarzyszenia Maryjnego odwiedzają sanktuarium co miesiąc. Wszyscy mieli doświadczenie silnego zapachu róż i odczuwania wielkiego pokoju i jedności podczas odmawiania tam różańca. Niektórzy zrobili fascynujące zdjęcia słońca, na których pojawiają się gołębie, krzyże, a zwłaszcza płatki róż. Perryville znajduje się w diecezji Saint Louis. Arcybiskup i miejscowi księża są świadomi tego, że Nell otrzymuje przesłania od Matki Bożej. Akceptują i wyrażają zgodę na działania prowadzone w grocie, ale nigdy tych objawień oficjalnie nie zatwierdzili. Oto kilka wiadomości Maryi z tych objawień. Nasz świat jest pełen ciemności. Wydaje się, że zło zwycięża. Mój ludu, dla tych, którzy są wierni Bogu, którzy są wierni Jego Słowu, którzy są poświęceni mojemu niepokalanemu sercu, najczystszemu sercu świętego Józefa i najświętszemu sercu Jezusa. Zwyciężycie we wszystkim. Zło was nie pokona. Musimy pozostać wierni Bogu we wszystkim, żyjąc naszym codziennym życiem dla Boga. Masz być pochodnią światła dla innych w świecie ciemności. Nie masz się czego obawiać, jeśli przez cały czas patrzysz na Chrystusa. Macie odzwierciedlać świętą rodzinę. Wzywam was wszystkich, abyście nieśli tę pochodnię światła Chrystusa całemu światu. Tak wielu zastanawia się, co może przynieść jutro. Jutro samo o siebie zadba. Trzeba tylko żyć teraźniejszością każdego dnia. Nigdy nie zapieraj się Jezusa. Ludzie, poświęćcie się świętemu Józefowi. On był posłuszny Bogu we wszystkim. Uczcie się tego posłuszeństwa, abyście mogli być dobrymi kapłanami oraz abyście byli dobrymi ojcami i mężami w waszych domach.
Jako dobra matka przychodzę tu każdego miesiąca, aby was zachęcić, prowadzić w mądrości i prawdzie. Uczcie się prawdziwej wiary Kościoła. Bóg nigdy was nie zawiedzie. Bóg panuje nad wszystkim i wie wszystko. Widzi serca, umysły i dusze was wszystkich. Bóg widzi tu dobro. Gdybyście wiedzieli, co czynią wasze modlitwy i moc waszych modlitw, nigdy nie przestalibyście się modlić. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami. Amen.